A więc siema, jestem Miercel, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, coś nie z Gadolinu zdarza się bardzo, bardzo rzadko, ale dzisiaj, no taka dosyć... Wpadłem na taki pomysł, żeby nagrać coś, ponieważ naprawdę udało mi się coś kupić i to tak jestem zadowolony, że dzisiaj akurat to kupiłem, czyli 17. Mam nadzieję, że uda mi się opublikować <coughs> w tym samym dniu. O co mi chodzi? Dzisiaj premierę miała już nowa seria od wydawnictwa Hachette, czyli to jest Marvel Origins. Wydano dopiero <coughs> przepraszam. Wydano dopiero pierwszy komiks, jakby pierwszy zbiór, czyli jest to Marvel Origins Spider-Man 1. Są to komiksy tutaj zebrane z 1962 roku. Tak się prezentuje okładka, ale zaraz do tego przejdziemy, do przedstawienia w ogóle tego. Jeszcze zanim przejdziemy do prezentacji komiksu, to ten komiks <coughs> był jakby na takiej dużej dość planszy i wraz z nim było takie coś. Co to jest? To są takie, to jest wiadomo, obrazek. No i tutaj w środku mamy różne informacje. Tu mamy nawet taki plakat. On jest naprawdę olbrzymi. Są okładki różnych zeszytów z Avengersów. Jest naprawdę duży plakat. Tutaj, żeby nie zniszczyć, tutaj na tyle mamy prezentację, że już za 2 tygodnie Fantastyczna Czwórka, czyli jest to tom drugi z tej Marvel Origins serii. I co jeszcze tutaj jest? Tu jest jeszcze w środku o, taka prezentacja, jak te komiksy wszystkie będą wyglądały. Czyli taka będzie panoramka, zaraz zobaczycie też, że jest ta panoramka tutaj. Przejdźmy teraz do prezentacji komiksu. Dobrze, przejdźmy już do prezentacji. Tak się prezentuje ten komiks. Jest to oprawa, jak widać, twarda. Tutaj mamy, jest to twarda, taka przyjemna dość w dotyku. Tutaj, gdzie mamy na przykład tu napis Marvel Origins, mamy tutaj taką okładkę jakby, taką, nie wiem jak to nazwać. Tutaj mam w środku jakiś tam okładkę komiksu, znaczy okładkę zeszytu. Tutaj mam taką, nie wiem jak to nazwać, takie otaczające coś. Mamy tutaj różne postacie. Tu mamy informację właśnie o tym, że Spider-Man 1, 1962, Stan Lee i Steve Ditko. Jak to się prezentuje na Na grzbiecie się to tak prezentuje. Mamy tutaj numerek 1, głowa Spidermana. No i mamy tutaj taką panoramkę część. No z tyłu mamy tutaj informację o tym, że album zawiera zeszyty Amazing Fantasy 15 oraz Amazing Spider-Man od 1 do 5. Przejdźmy do środka. Tu mamy taką wykleinę głowę Spidermana. Mamy tutaj spis treści. Tutaj mamy przedmowę. Idziemy dalej. Tu jeszcze jest wstęp do tego. No i tu już jest Amazing Fantasy 15, 1963 okładka. Czyli mamy tu okładkę. Tu mamy w obiektywie jeszcze takie informacje o tym właśnie pierwszym zeszycie. O, tutaj mamy ten zeszyt. No i tu już mamy sam komiks. To taka jakość, o. No, pokażę przykładowych kilka stron. Tu już mamy kolejny, to już mamy ten Amazing Spider-Man 1 i 5 tych właśnie zeszytów od Amazing Spider-Man. Pierwszych takich kilka stron przykładowych pokażę. Tak jak mówiłem, ta kolekcja ma premierę 17 stycznia 2023 roku. Naprawdę dzisiaj to kupiłem, że mi się udało. I tu mamy kolejny właśnie, ostatni zeszyt akurat. Jeszcze do końca sobie przejdźmy. Tak się prezentuje ten komiks. Na końcu co mamy tutaj? Mamy zakończenie. Tu mamy okładki alternatywne. Tu mamy jeszcze głowę Spidermana. I mamy tu wykleinę również z głowy Spidermana. Tak się prezentuje ten komiks. Bardzo jestem zadowolony, że go kupiłem. Takie tutaj jeszcze są, właśnie zapomniałem o tym słonie. Tu jest lakier wybiórczy na tym również oraz tu, gdzie jest Stan Lee i Steve Ditko napisani. Tak, zapalę światło, wtedy to będzie lepiej widać. O, widać te, gdzie się lśni. O, to Stan Lee też się lśni. No i Marvel Origins też się lśni, więc bardzo fajnie. I bardzo fajnie będzie się to prezentować tutaj. Jak widać, mamy tutaj te Marvel Freshe. Gdybyście chcieli, to też mogę wam je sprezentować, jeśli taki format będzie wam się podobać. No i ten komiks trafia w to miejsce. Jest to twarde oprawa. O, proszę bardzo.
Tak się to prezentuje. Na razie tak wygląda to moja półka z komiksami. No nie za wiele, ale no są. To najważniejsze. Tak więc dziękuję za oglądanie. Tak się prezentowała prezentacja komiksu nowego z linii Marvel Origins, wydawanego od wydawnictwa Hachette. Bardzo dziękuję za oglądanie odcinka i pa pa!